Gdzie jesteś?
Loading, loading. Oj, ale jestem... <laughs> O, Bogota.
<laughs>
O, przyjacielu.
Jakbym był dobry, to bym był na rybach. Czekaj.
Kurwa, on się sam...
Płytko.
Wow! Aż jest zajebał to wędką.
Generalnie jak awczyłem na naszym statku, to właśnie siedziałem cały czas z wędką, ale <laughs> chuja złapałem. Wiesz co, coś...
Bogota. Bogota. Jesteś moim przyjacielem. A, trzeźwieję, idę po jeszcze.
Jak tam sąsiad, kurwa, coś rybki chyba nie biorą, nie?
A, napiłbym się.
A powiedz, bierzesz na żywca czy na kukurydzę?
O, miodowy wyskokoczek pełny, wielki.
Na robaka.
Tak, tam sąsiad, to się chyba zerwało, nie? Chujowo też jakby nie było warto.
<laughs>
O, plus kogon.
O, miodowy wysposkoczek.
No jedz to, kurwo.
<laughs> Jak pluknął.
<laughs> Jakbyś ten. <laughs> Ja wiem, co to za dźwięk, ty też wiesz.
Mam to, kurwa, patrz. Mam rybkę. Widzisz to? Popatrz. Kamiś. Widzisz?
Czekaj. Kurwy syn, ale miaskożożer.
Co mi zajebałeś rybę? <laughs> Oddawaj rybę, kurwa.
Patrz, mam rybkę, patrz, mam rybkę, a nie ma. <laughs> Dobra, dawaj. Jak tyś to zrobił?
O kurwa, <laughs> zjadłem ją.
<laughs> Zjadłeś jej pół, kurwa.
No i chuj.
O, <clears throat> zdobyłem.
Tak?
No.
Faktycznie.
A słyszałeś ten strzał z armaty?
Tak, słyszałem. Proszę, to twoja rybka. Nie jedz jak ja. <laughs>
<laughs>
Teraz tą końcówkę.
The fuck?
Ej, tu można pchać łodzie można.
O kurwa mać!
O chuj. Ale game changer.
Zawsze będziesz moim Jackiem Sparrowem.
Uważaj, tak? Okej.
Jacek Wróbelek.
Masakra z wami.
Tylko niektórzy skumają referencje.
Przejmuję tę łódź. W imię Rzeczypospolitej.
Wbijam rytm.
Skończyliście już grać?
Nie?
Jeszcze nie.
Dopiero zaczynamy.
Czy nie, Bogota umył dupę.
Czuć.
No, abordażu, Kamil. Ej, statek, kurwa, za nami. Przed nami.
No przecież mówię.
<laughs>
Tak,
A
Don't waste
kurwa.
dopłyń do przodu.
time.
Co kurwa do przodu? W
Bo ty sobie dupę
Patrz.
dupie to mam.
alkoholem myłeś?
Dobra, jebiemy to, jebiemy to.
Czekaj.
Goni ich, kurwa, NPC.
Jakiś... Ej, strzelił! Strzelił! Wystrzelił się.
To. Do nas?
Gościu się wystrzelił, tak.
Tak naprawdę to nie, ale teraz wy możecie strzelać do niego.
Sorry, tak.
Hello, where are you?
A, bo ci go gonią. Co to kurwa jest?
Galeon.
Ej, idziemy ich trollować? Są trzy statki na horyzoncie.
Dawaj.
Dawaj, dawaj ich powkurwiamy.
Dawaj.
Odechłem. Fuck.
Nie są za daleko, zobaczysz. Jak zobaczą nasze żagle, się posrają.
Coś ze śmiechu chyba.
Trzy statki, my jesteśmy czwartym. I nie mamy <laughs> absolutnie nic do stracenia.
Ale oni nie mają takiej, kurwa, obsady muzycznej.
Nie. <laughs> Zmieniają kurs.
Postrach mórz, kurwa. Wiesz co, kurwa, brzmi żałośnie? Ta lutnia, kurwa, ze solo.
Jak żałośnie? To jest żałośnie? To nie słyszałeś Arka, jak próbuję powiedzieć coś mądrego.
Ej, strzelają się, strzelają się, kurwa. Kamil, wystrzel mnie, błagam, Kamil, wystrzel mnie. Proszę, ja jeszcze jestem na lufie.
Wypierdalaj.
To, kurwa, co to było?
Co?
A, syrena, dobra.
Co, dziki sami.
Trafiłem. Trafiłem.
Widzę, widzę. Płynę tam do nich.
Ale Bogotą?
Co to? Co?
Do mnie też strzela. <laughs> Ten drugi okręt też strzela.
What you doing, mate? What you doing, mate? Kurwa, ej, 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 ej.
Skurwysyn. Co?
Trafiłeś na statek. Jestem na ich statku.
No to puszczaj kotwicę.
Hello, guys. What you doing? <laughs> Oni napierdalają z armat, a ja za nimi stoję. Hello. How can I help you?
<laughs>
To the left, mate, to the left. Yeah, good. Kamil, czy ty właśnie strzeliłeś z kuli?
Zapytaj się, co robią na twoim okręcie.
No tak, bo do mnie strzelali.
Aha. Kurwa, jak stanąłem za ich sternikiem. Bardziej na lewo.
Dawaj, napierdalamy się.
Dobra, jazda. Ale mamy celego was wesela.
No i chuj. Mamy 90 kulek.
To jest ten. Element losowości w ich pojedynku. Oni się palą, kurwa.
No i spoko.
Hello, what you doing? Napierdalamy z armat, kurwa.
Ojcowie.
<laughs> Sadyści.
Hello, guys. Palimy się.
I kurwa.
Uj, kurwa. Wielokrotnego użytku. Ej, tu jest typ, kurwa, u nas. Typ jest u nas. Ej, mordo. Ej, nie, nie żyje. Jest na naszym statku.
Zastrzelił go. No.
Poszli na dno, ej!
O kurwa. O, szybciej, kurwa.
Hej, okej.
A zabiłeś tego na naszym statku?
No tak.
Dobra, stos. Dobra, jestem już. Łatam.
Tylko... O, są w wodzie, są w wodzie.
Ej, słyszałem jakiegoś... Nie mam drewna. Weź tam, kurwa, jeździ szybko, żeby do nas nie weszli. Andale, andale, andale.
Ej, i jest ten drugi statek, kurwa.
Ten duży czy ten mały został?
Ten mały został.
Dawaj, jebiemy cwela na ziąsło.
<laughs>
<laughs> Się tam drą mordę, co jest, słyszysz to? Andale, andale.
Andale, andale.
<laughs>
How are you guys?
To the left, hello.
Yes, we're good, thank you for help.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you for helping us with that thing.
Have a good day.
Did you take the loot? What the fuck are you doing?
Kamil, pierdolniemy, pierdolniemy, pierdolniemy.
I takie trochę akcent
Dobra, chuj.
Dobra.
dziwny.
On coś powiedział chyba o lucie, nie?
Take the loot, kurwa?
To coś słyszałem. Gdzie jest ten lód?
Nie wiem, ale dawaj ich zatopimy.
Myślisz?
Nie, nie myślę właśnie. To jest najlepsze.
Ja bym pozbierał lód.
White cat.
Co?
Oh, High School Musical.
Hello?
Hello, are you taking the loot? Can I get up?
Yes.
Thank you. Oh, okay, you're going to take the loot. Okay, perfect. We just wanted to know, because if you're gonna like let it there, you know, we would have taken it, but we don't want to fight you as well.
Okej.
Bro, those guys followed us for fucking half an hour.
O!
We were doing PvP.
What the fuck?
Bro, we were doing PvP.
Maybe it's because you have a PvP flag.
Wait, what? No, we don't. What? The Reapers?
No, you have the red, black red flag, I guess.
Yeah, but finish like a PvP session, like
Yeah, mate, come to me. I will show you something.
But if you want, you can take the loot.
On
You can tell your guy to take the loot, no problem.
No, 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 you take the loot, you take the loot. By the way, I like how you're dressed, bro.
Mate,
You're like a fucking 1800 warrior.
Spaniard.
Or like, yeah, Spaniard,
mate,
Thank
yeah.
I will show you our map.
you.
On our map, you are on look like the pirate. PvP mode.
Oh, yeah, because we're Reapers, but we're doing, you know, like we're thinking in and we're doing PvP, and we just finished 1v1 with another sloop, and then they just came, like, straight up.
All right, I see, I see.
Yeah, and then they just followed us for like half an hour.
<laughs> Lol. Lol.
Half an hour?
Fucking losers,
O kurwa.
Półtora godziny, nie?
fucking kids, bro. We answered them 5 times, and they still came.
Czy pół godziny? Ale to pół.
If you want to catch some loot, you can also just take what you want, really.
No, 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 we're good, we're good. We're gonna go do PvP again.
All right.
Bro, this is kind of fun, man. I can get anything.
<laughs> I will go there.
Nie, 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 nie idź, nie idź.
Am I just bad or something?
Nie?
<laughs> Nie, bo mnie zajebie.
Wait, let me help you, let me help you.
<laughs>
Bogota taki uczynny.
Nie idź, nie idź, nie idź.
Czekaj.
Nie idź, bo ja go z oczu, kurwa, nie spuszczam, skurwiela. <laughs>
Alright, guys, I'm gonna leave, okay? You have a great night.
All right. Have a good day. Thank you.
Yeah, have a good one.
You too.
<laughs> Jak się wyjebał z armaty.
On się wystrzelił?
<laughs>
Tak.
Tak.
Ale zajebiste.
Co tu się odjebało, Kamiś?
Nie wiem, ale zgarnęliśmy, kurwa, galeon.
<laughs>
Trafisz we wszystko w ogóle?
Mam gdzieś może z połowę dopiero. Taką mniejszą połowę.
Dobra, ja się będę tu kręcił.
<laughs> Dobra. Jak się oddalić, to z tej skrzynki taki beacon do góry leci.
Tak, wiem, właśnie dlatego musimy to. To jest gorący towar, bo <laughs> Bogota.
To jest kurwa wrzący towar, a nie gorący.
<laughs> Parzy w łapy, kurwa.
To jest kurwa piłka parzy jak chuj.
<laughs>
Co to jest jeszcze?
Piłka parzy, a jej właściciel jest wkurwiony i <laughs> chce się zemścić.
Skrzynia z drewnem.
Ej, Megalodon.
Lecimy. Zrób mi megalodona. Idę po kulę armatnie. Bijemy fiuta? O kurwa, sami toniemy.
Nie, bo jesteśmy... Jest sztorm i nam właśnie rozjebał kadłub.
Wiem, widzę, łatam. No to właśnie mam zamiar.
Jebać kadłub.
Gdzie jest kurwa ta skrzynka? Gdzie jest ta skrzynka, Kamiś?
Nie wiem.
Kamiś?
Ona na środku była.
Gdzie jest ta skrzynka? Dobra, jest. Za sterem była.
O kurwa.
Dobra, chodź, osłaniaj mnie, jebać ten statek, chodź, chodź mnie osłaniać.
Jest teraz? Dobra. Jadę.
Bo może się tu zaczaili.
A może ci się po prostu nie wyświetla?
Ej,
Ej.
Ej, bujaka!
Bujaka?
No.
Co?
O chuju złoty.
Ej, patrz, nasz statek gdzieś sobie płynie.
Co jest? Co ja zrobię?
O.
Oni nic, znaczy ty nic, ale oni grubo się bawią.
Czekaj, jak Kamiś, ja mam pomysł. Chuj, daleko jest.
Wystrzelisz się.
Ej, co to za to wasz statek?
Ta.
Tak.
A gdzie macie kapitana statku?
Czekaj, czekaj, czekaj!
No.
O ja pierdolę! Skoczyłem na niego!
Ja mam lepszy pomysł, Kamiś. Nie
Wystrzel się na niego.
Mhm. Po prostu nie ma żadnej armaty.
Kurwa.
Jakim cudem wasz statek sam pojechał?
Słyszałeś może o czymś takim jak wiatr?
A kotwicę nie mieliście kotwicy.
<laughs> Ty kurwa, ty nie myta!
Siebie miałeś wystrzelić przecież.
Faktycznie.
<laughs> Faktycznie, kurwa. O.
Gdzie jesteś?
W dupie.
<laughs>
Jechać.
Ej, złamało nam... Czemu nam Kabestan nam złamało.
Co nam złamało?
<laughs>
Okej.
W ogóle fajnie wiedzieć, że tak się to nazywa, ale...
A to dlatego Alex tak flexował z tą nazwą, kurwa.
Bo ją przeczytał.
Ja pierdolę.
<laughs>